Oe.
Znowu jest to. A, jest, ładowanie.
Dobra.
Co
Hej, szukam Lawan. Wiesz, gdzie ją znajdę?
Gdzieś tu była.
Bóg! Nie skręciłeś karku? Dobrze.
To on? Gadzio, o którym mówiłaś? Danior. Sporo o tobie słyszałem.
A ja?
Poczekaj, poczekaj. Serio to na przykład.
Serio to na...
Serio? Dobre czy złe rzeczy?
Na Nigeria, gadzio. Medykawka i lawan lubinę tut. Serciała wesa ła dukhała ła tutykna kwuba krano. Mera chawa tut wciuwawa bre tutry wódza.
Co?
Danior! Zluzuj, kretynie.
Napacia błyskę, jowsa outsidero, łesa sobito.
Jezu, zazdrosny jesteś? Nigdy nie byliśmy razem. Zrozum to w końcu.
O czym rozmawiacie?
O tym, że lubię kumpli Lawan.
Danior mówi, że żeby rozprowadzić prąd, musimy włączyć pozostałe podstacje.
Czekaj.
Tam i...
Napij. No napij.
Napij się.
Elektrownia działa, ale przewody nie wytrzymały. Minęło 15 lat. Atrofii musculare neinstruite.
Niećwiczony mięsień zanika. Chodź, pokój Franka jest tam. Spróbujmy ustalić, po co w ogóle Waltz to włączył.
Trzymaj się, Gadzio. Uważaj na siebie. Idź stąd, co?
Okej.
Dawaj.
A na zewnątrz. Dobra. Żeby nam nie zbugowało cutscenki, proszę.
Idziemy?
Jedna rzecz o Franku. Widzisz tych ludzi? Wszędzie indziej rzuciliby się sobie do gardeł jak dzikusy, ale nie tu. Tutaj siedzą cicho i spokojnie. To zasługa Franka. Szanują go, bo był nocnym biegaczem. Tutaj każdy ma u niego dług. Ja też. Gdyby nie Frank, nie byłoby mnie tu.
A gdzie byś była?
W ciemnej strefie, jako gryzoń? Albo w jakiejś melinie na skraju zaćpania. Serio. Gotowy? Idziemy.
Nie rób ze mnie durnia, Rawik.
Frank!
Zarzynali nas. Jednego po drugim, jak króliki.
Frank? Frank, to ja! Zbudź się!
Ty? Co ty tu kurwa robisz? Przerwałaś mi rozmowę z...
Rawik nie żyje od lat, Frank. Ogarnij się. Masz gościa.
A kto to? Jebana angielska królowa? Mam się ładnie ukłonić?
To jest Aiden. Ma klucz dostępu GRE. Waltz włączył nim elektryczność w mieście.
Działający klucz? <laughs> Pierdolisz.
Pokaż mu.
Skąd to masz?
Od człowieka Waltza.
Ty też kurwa dla niego robisz?
Hej, przestań, Frank. Aiden jest z nami. Ten klucz może zawierać dane o tym, co nam robili w szpitalu.
A, wciąż wierzysz, że dowiesz się, dlaczego Waltz spieprzył ci dzieciństwo. Dobra, powiem ci. Gotowa? Bo to kurwa psychol. Jebnięty w łeb. Oto twój święty Graal i Arka Przymierza w jednym. Pasuje? Aiden, tak?
Aiden.
Spierdalaj stąd i zabieraj koleżankę. Mam ważniejsze sprawy na głowie. Plan by się powiódł, gdyby ten skurwiel zjawił się w wieżowcu VNC. Miałeś rację, Rawik. Jebany zdrajca. Bez niego poszliśmy jak dzieciaki z procami na czołgi.
Mhm. Odpiść.
Zapytaj Franka o klucz GRE.
Jeszcze nie skończyliśmy, Frank. Szukamy osoby, której dane są w tym kluczu. Muszę go odczytać.
To pierdolony klucz, nie pamiętnik. Możesz nim otworzyć drzwi, uruchomić prąd, ale tak po prostu go nie odczytasz. Trzeba go gdzieś wsadzić. A wiesz, gdzie możesz go wsadzić w tej chwili? No właśnie, wynocha łeb nie napierdala. Rawik, pieprzony gnoju, po co wracałeś na tę misję? Wszystko poszło nie tak. Tylu ludzi, tylu wspaniałych ludzi.
Czemu on tak ciągle gada o nim?
Nie wiem, jest pijany. Odpuść i wyjdź. To jest inne.
Waltz włączył tym kluczem prąd, którego nie było od lat. I nie wierzę, że zrobił to z czystej dobroci. A ty masz to w dupie? Frank, ogarnij się wreszcie. Byłeś legendą, dowódcą nocnych biegaczy. W ogóle to pamiętasz?
Tamten Frank nie żyje. Zginął z innymi wieżowców VNC.
Dlaczego do kurwy Waltz miałby włączyć prąd?
A skąd niby miałbym wiedzieć? Ale jeżeli chcecie się dobrać do bazy danych GRE, potrzebujecie terminala. Tylko że nie mam pojęcia, skąd go wziąć. A ci, co wiedzieli, pewnie dawno nie żyją. Ale dobra wiadomość jest taka, że sami wkrótce do nich dołączymy. Zdrowie. A teraz wypierdalać z mojej kwatery.
Jebany Pius.
On by tylko pił. Ona go wzywa, a on sama ona pije.
Słyszałeś? Kurwa, coś się dzieje. Sprawdzisz? Zaraz dołączę.
Do wszystkich. Renegaci w Central Loop. Powtarzam, renegaci w centrum. Okrążają rybie oko. Czy ktoś mnie słyszy? Odbiór.
Idziemy się z nimi zabawić?
No.
To jest... Daj mi się też pobawić, okej?
O.
Czekaj. O, już się nie laguje.
Mi laguje.
Piętro wyżej, przy scenie! Przyszli
Idź tam do góry, ja z nimi poradzę się.
Gdzie jest?
O kur...
O kurwa. O kurwa.
Ustawili działo na budynku obok, na wschód stąd. Zdejmij je!
O kurwa, ale wyjebało.
Jeszcze jedno trafienie i zniszczą rybie oko! Szybciej!
Już. Do mnie! Biegnę. Dasz radę?
Dam radę.
Daj radę, tylko...
Cholera jasna!
Mało brakowało.
Dobra.
Aiden! Więcej renegatów na dole!
Co na dole? W budynku?
Nie, tutaj.
A.
Nie, nie tutaj. O, choroba. Ile ty ich tu masz?
Na dachu na zachód stąd jest działo! Wyjmij to gówno! Już!
Gdzie to jest to działo? Aha, tam.
To się działo.
No chyba, że tam jest działo.
Widzę.
Kurwa! Kolejne działo na południe stąd! Gnoje chcą wysadzić rybie oko.
Idę po nie. Udaj.
Patrz. Zasrańcy.
Spróbuj dojść, jak się uda.
No co? Ja już jestem tutaj.
Jest swoje zalecenie. Co moja pokazuje mi, co mam 5 Pokazuje mi, co stworzyłem apteczkę.
No, bo musisz ją wyposażyć.
Nie mogę. Pokazuje mi, nic nie mam.
Ale w ekwipunku tam.
Gotowe.
A.
Są w rybim oku!
Dziękuję.
Mają Franka!
No lepiej się zajmij fabułą.
Zablokowali drzwi! Nie mogę wejść!
Ach, cholera. Idę.
Ja już jestem blisko.
Szybko, bo czas mija.
Już! Spadłem! Tu zapsy?
Boże. Potrzebni są wszyscy gracze.
Jestem?
Aiden, szybko!
Na trzy. Raz, dwa...
Puść go!
Jeden ruch i po nim!
Puść go! Aiden, uważaj!
Wszyscy cali? Sprawdźcie, kto jest ranny i ściągnijcie medyków. I upewnijcie się, że nie kręci się tu więcej jebanych renegatów.
Tak jest, majorze.
Jesteś cały, chłopcze? Jack Matt.
No dalej, Frank. Nic ci nie jest?
Widziałem, jak walczysz. Jak się nazywasz?
Aiden.
Gdyby nie ty, zastalibyśmy same trupy. Chłopcy, przeszukać teren.
Sir, mam pytanie. Szukam bazy danych GRE.
Większość sprzętu GRE nie działa od lat. Po co ci ta baza danych?
Patrolujecie znaleźć tę bazę. Pomożecie nam?
Lawan, to twój kumpel?
Aiden? Można tak powiedzieć.
Nigdy o tobie nie słyszałem. Skąd jesteś?
To jest prawda.
Jestem pielgrzymem. Przyszedłem z zamurów.
Czyli widziałeś niejedno. Przeszedłeś też pewnie przez Old Villedor.
Dobra, co chcesz wiedzieć?
Dużo się tam ostatnio działo. Straciliśmy dowódcę. Bazarianie próbowali nas odciąć od zasilania. Ponoć większość naszych zginęła. Z rąk albo ludzi z bazaru, albo zarażonych. Straciłem kontakt z nowym dowódcą Aitorem i jego oddziałem. Wiesz coś o nich?
Skłam.
Powiem ci. Powiem prawdę.
Nie wiem, jak chcesz, wybierz co chcesz. Wybierz co chcesz.
Bo
Znaleźliśmy Waltza, ale był za silny, uciekł.
Co? Gdzie?
W tunelach niedaleko fabryki aut. Waltz rozniósł oddział Aitora. Sam ledwo uciekłem.
Nie powinienem ich zostawiać.
Musimy sprawdzić, co tam się dzieje. Co do sprzętu GRE, o który pytacie, poradźcie się porucznika Roa. Jeśli coś nadal działa, będzie o tym wiedział. Ostatnio zabezpieczał z oddziałem okolice Culvert Island i New Dawn Park. Przez atak rzeźnika musieliśmy przerwać łączność. Więc musicie sami go poszukać. Jak go znajdziecie, dajcie mu to.
Co to?
Rozkazy. Dla niego i pozostałych. Jazda, chłopcy, idziemy.
Chodź na zewnątrz. Pogadamy.
Co się działo?
Co?
To się działo.
Nie wiem.
Nie mówię, ani się pytam.
Kończymy ten odcinek?
A ile trwa?
Będzie trochę trwał, bo sobie drugi klip, mamy jeden klip, który trwa 19 i ten klip, który będzie trwał. No, skończmy już.
No, to kończymy.
O, na razie! Znowu sadą.
Siema.